Koniec paliwa.
Ło!
Ło!
Teraz się fajnie kopci, nie?
Jebany.
O kurwa, teraz to będzie... Daj no do kamery, kurwa. O!
Ja pierdolę.
O, chuj, odsuń się, odsuń się. O, w dupę.
Kurwa.
Ale się Franek nawąchał spaliny.
Ej, chłopie, żeby było jeszcze tak pół litra więcej paliwa, to chłopie. O, stań. No, to
Ja pierdolę. To już chłopie zjebało całkowicie.
chłopie, jak ten do Formuły jeden, no płaty odchodzą, zobacz. <laughs> Nie odrywa się, do jutra będzie. Pa, już chłopie by chyba strzeliła, bo już pęcherzyki powietrza takie są.
No, no.
No.
Jutro na pewno szczeli. Ej, jutro na pewno szczeli.
To nie mgła, kurwa, to nie mgła, ludzie.
To nie mgła, ludzie.
Cicho. Mogliśmy ten... Paliwo jakie tam to było, mogliśmy nie, nie ciąć. Piło. Fajnie to nie?
No twoja mama by kupiła, o i tyle by było. Dobra, yy, druga część miała wystąpić jutro, ale z powodów przyczyn finansowych i ekonomicznych wystąpiła dzisiaj. Za współpracę dziękujemy jak w części pierwszej. Do widzenia.